Czy żołądek może mieć pH? I nie mam tu na myśli pH pisanego przez CH, ale takie pisane przez małe p i samo H. Naukowcy często posługują się skalą pH i nie ma to nic wspólnego z tym, ile szczęścia mają nasze organy wewnętrzne. Skalę pH wymyślono po to, żeby zaoszczędzić czas i miejsce w zeszytach naukowców. Chodzi o to, żeby bardzo małe stężenia jonów wodorowych i wodorotlenowych zapisać szybciej i w bardziej czytelnej formie. W tej litrowej zlewce mam 1 milionową jonów moli wodorowych. To bardzo dużo zer, a jedynka pojawia się dopiero na szóstym miejscu po przecinku. Dlatego matematyczny zabieg logarytmowania dziesiętnego zredukuje mi tę małą liczbę do minus 6. Ale ponieważ nikt nie lubi ujemnych skal, dlatego do dziś używamy wzoru pH równa się ujemny logarytm z stężenia jonów wodorowych. Jony wodorowe odpowiadają za kwaśny smak zarówno w cytrynie, jak i w sokach trawiennych naszego żołądka. Roztwory o pH poniżej 7 nazywamy kwaśnymi. Woda jest roztworem obojętnym o pH równym 7, czyli w swoim składzie ma tyle samo jonów wodorowych, co wodorotlenowych. Roztwory powyżej pH równego 7 to roztwory zasadowe. Te w smaku nie są już tak jednoznaczne, mają smak mydlany lub gorzki. Żeby sprawdzić pH roztworu, nie trzeba używać języka. Wystarczy użyć substancji, która zmienia kolor w zależności od pH, tak zwanego wskaźnika pH. Popatrz, mam tutaj ekstrakt z czerwonej kapusty. W środowisku obojętnym zawarty w nim barwnik, antocyjan, przyjmuje barwę fioletową. Dodam do niego teraz kilka kropli soku z cytryny, o pH około 2. Barwa natychmiastowo zmieni się na czerwoną, gdyż barwnik przyjmuje formę zdysocjowaną z przepuszczającym światło czerwone ugrupowaniem flawinylowym. Jeśli do ekstraktu z czerwonej kapusty dodam więcej jonów wodorotlenowych, na przykład ze środka do udrażniania rur, który zawiera czysty wodorotlenek sodu, to taki jednomolowy roztwór podniesie mi pH do około 14. Barwa zmieni się na zieloną, a po chwili na żółtą. W tak zasadowym środowisku barwnik znowu zmienia swoją strukturę, tak że powstaje przepuszczające światło żółte ugrupowanie chinoidowe.
Zmiana barwy wskaźnika jest odwracalna. Otrzymanymi kolorami wskaźnika, podobnie jak pH samego roztworu, możemy się bawić, dodając więcej jonów H+ lub OH-. Jeśli do czerwonego roztworu o pH około 1 dodam taką samą objętość żółtego roztworu o pH około 13, otrzymam obojętną, bezpieczną dla skóry, fioletową wodę z rozpuszczoną w sobie solą, chlorkiem sodu. Taka reakcja zobojętniania ma miejsce w naszym przełyku, kiedy cierpimy na zgagę. Soki trawienne produkowane w żołądku w nadmiernych ilościach cofają się i podrażniają przełyk. Dostępne w aptekach środki na zgagę mają odczyn zasadowy i w ten sposób obniżają pH w przełyku. Skala pH nie ma ograniczeń. Istnieją roztwory o pH poniżej 0, jak i powyżej 14. Jednak zakres od 0 do 14 to taki, z którym spotykamy się w naturze najczęściej.